Chaim Dawid był prostym lekarzem, jakich wielu, a stosunek do wiary miał taki jak wszyscy lekarze. Pewnego razu przyszedł ktoś do niego prosić o poradę, gdyż zalecono mu, by jechał do wód. Doktor nie zgodził się jednak na to, widząc, że chory jest już w ciężkim stanie i nie wróci stamtąd żywy. Ten nie usłuchał porady lekarza i mimo wszystko udał się do wód. Lecz nawet tamtejsi medycy nakazali mu natychmiast wracać do domu, gdyż jego stan był już bardzo ciężki i nie miał czego tam więcej szukać. W drodze powrotnej, przejeżdżając przez Lelów, chory odwiedził świętego Rebego Dawida i opowiedział mu, co się stało. Wtedy Rebe Dawid rzekł do niego: masz tutaj wódkę, pij na zdrowie. I dał mu jeszcze kawałek sera na zagryzkę. Następnie kazał pacjentowi się przespać i nie przejmować się lekarzami, gdyż ci zwykle mówią głupstwa. Chory uczynił tak, jak powiedział Rebe. Położył się i spał całą noc, rano zaś wstał rześki i zdrowy. Pożegnał się z Rebem i udał się do domu drogą przez Piotrków, gdzie odwiedził wspomnianego lekarza Chaima Dawida. Kiedy ten obejrzał oblicze gościa, ogromnie się przestraszył. Zbadał go i orzekł, że jego ciało jest zdrowe jak każdego innego człowieka. Kazał więc opowiedzieć sobie o wszystkim, co mu się przytrafiło. Ten zatem zrelacjonował, jak tamtejsi lekarze nalegali, by wracał do domu, jak po drodze wstąpił do Lelowa, jak powierzył świętemu Rebemu Dawidowi całą swoją historię, a ten kazał mu napić się wódki i zjeść sera. Doktor Chaim zamilkł ze zdziwienia, kiedy to usłyszał. I z przerażenia niemal wyzionął ducha. Powiedział: jeśli ów rabin potrafił trucizną uleczyć człowieka, koniecznie muszę go poznać, gdyż wódka i ser to trucizna dla chorego na suchoty i na żołądek. Pojechał więc do Lelowa, do Rebego Dawida i stał się wielkim. To jest właśnie przykład opowieści chasydzkiej, która oddaje ducha hasydyzmu.